Już za chwilę śledczy docierają do przełomowych dla sprawy informacji.
Czyli substancje toksyczne.
Mhm.
Czy w miasteczku panuje zmowa milczenia?
Co się pani stało? E, nic, nic. Po prostu mnie byk pogonił.
Co odkryją detektywi?
Dowiedziałem się czegoś podczas sakramentu spowiedzi.
Waldemar Kłosowski jest jej bratem?
Crispy.
Zastanawiasz się, dlaczego dookoła słyszysz crispy? To znak, że musisz przegryźć coś naprawdę pysznego. Kinder Crispy. Trzy chrupiące wafelki wypełnione mlecznym i kakaowym kremem, oblane mleczną czekoladą z kawałkami ciastek. Kinder Crispy. Chrupie świetnie, smakuje jeszcze lepiej.
A, dobry trop. Hmm? Kinder. Wielkanoc pełna radości.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nic nie stanie na twojej drodze, a świat jest na wyciągnięcie ręki, bo nowe życie ma dla ciebie jeszcze wiele niespodzianek. Teraz do wygrania dwieście osiemdziesiąt milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Tata zrobił mi opony!
A dla nas kupił? Super, bo na weekend wyjeżdżamy.
Marka, model, rok, kup.
Odkryj szybki i prosty sposób na bezpieczeństwo.
Wejdź na oponeo kropka p l i zmień opony na lepsze w dwadzieścia cztery godziny.
Gdy potrzeba siana, zadzwoń do Bociana. Święta tuż tuż, nie czekaj, aż opadnie kurz. Zadzwoń sześćset sto sto. Siano na święta to jest to. Bocian Finanse to marka należąca do Everest Finance S A, który jest pośrednikiem kredytowym.
Na powieki też? Filtry U V mają do wszystkiego.
Tylko w Rossmannie nowa formuła S P F pod oczy. Filtr U V w wygodnym sztyfcie oraz koreański S P F do twarzy z efektem Glass Skin.
Mam ochronę na cały rok, kochana. Z Rossmanna.
Nowa koronka Intimissimi. Ultra komfort, ultra miękkość, ultra doskonałość. Biustonosze do miseczki F.
Nowa definicja hybrydy, teraz w nowej, niższej cenie. Hybrydowa Skoda Kodiaq i hybrydowa Skoda Superb. Przetestuj je podczas jazdy próbnej. Odkryj hybrydowe Skody Plug-in w nowej, niższej cenie. Zapraszamy do salonów Skody.
Dwa tygodnie ogrodu w Leroy. Cześć! Teraz tygodnie ogrodu do Leroy.
Majonez dekoracyjny Winiary. Niezmienny, a może zmienić wszystko. Kanapkę w pyszne dzieło sztuki. Kilka zwykłych składników może zmienić w kulinarny sukces. A świąteczne dania ozdobi i podkreśli smakiem. Oryginalna receptura, wysokiej jakości składniki i ten sam wyjątkowy smak. Majonez dekoracyjny Winiary niezmiennie inspiruje smakiem.
Mmm, Galbani. Jeśli chcesz wiedzieć, dlaczego to niezmiennie ulubiona marka serów we Włoszech, to cóż, nie trzeba o tym mówić. Po prostu spróbuj. Posmakuj Galbani mascarpone, poczuj jego rozpieszczającą i kremową teksturę, która zapewni ci aksamitne doznania. Mmm, Galbani, marka numer jeden we Włoszech.
Jeśli nie masz ochoty gotować albo z supermarketu coś kupić chcesz, co za świetny moment, żeby cieszyć się. Zamów to, co chcesz, odbierz to, czego pragniesz. Bo masz Glovo, bo masz Glovo.
Pobierz aplikację, zamów Glovo i odbierz ekspresowo.
Nie masz pewności, czy większą radością jest malowanie pisanek, czy pieczenie mazurka, ale masz pewność. Na Wielkanoc w Auchan znajdziesz wyjątkową ofertę dla swojej rodziny. Soczysta szynka lub wyśmienita biała kiełbasa Dolina Dobra, szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Auchan. Wielka moc niskich cen.
Wielkie święto super cen w Aldi. W tym tygodniu kawa Jacobs przy zakupie dwóch, druga aż siedemdziesiąt procent taniej. Tylko dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. A wszystkie cukierki na wagę trzydzieści procent taniej. W tym galaretki opolanki dwadzieścia dziewięćdziesiąt za kilogram. Raz Aldi, zawsze coś z Aldi.
Cześć! Dzisiaj mamy coś pięknego do zrobienia, ale na spokojnie. Ogród nie lubi pośpiechu.
Dobra robota. Alko, bo w ogrodzie robi się przyjemnie.
To jest Jurek oraz jego układ odpornościowy, który czasem sam potrzebuje wsparcia. Wypróbuj teraz nowy Actimel Plus z witaminą D, witaminą C i magnezem oraz bakteriami L K C i Danon. Actimel Plus. Wspieraj odporność każdego dnia.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz.
Mega okazja w Media Expert. Na przykład odkurzacz bezprzewodowy Dyson V piętnaście S Detect Submarine do sześćdziesięciu minut pracy na sucho i do stu dwudziestu na mokro z funkcją aktywnego mycia. Teraz w ratach zero procent już za niecałe osiemdziesiąt osiem złotych miesięcznie. A do tego przenośna stacja dokująca o wartości sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za złotówkę.
Bo w Media Expert taniej masz.
Mamo, tato, chodźcie, opowiem wam bajkę. Nie tak dawno temu była sobie księżniczka Franciszka,
która niedługo mieć będzie braciszka.
Chciała zamieszkać w domu z salą balową.
Z większą kuchnią i lodówką nową.
W salonie miałaby kucyków bez liku.
Poszukam atrakcyjnego kredytu.
W jej większym domu już jednorożec bryka.
A takie marzenia spełni
Kasa Stefczyka.
Wystarczy już dziesięć procent wkładu własnego. Kredyt hipoteczny R R S O osiem przecinek zero jeden procent. Kasa Stefczyka kropka p l.
Winda?
Schody.
Powoli, powoli. A my z K P O? Będziemy szybciej. Nowe miejsca dla małych. Nowe piętro? Bezpieczeństwo. K P O. Przyspieszamy Polskę. To co? Wsiadasz?
Spotkała Cię trudna sytuacja życiowa? Niedożywienie? Nie musi tak być. Program Fundusze Europejskie na Pomoc Żywnościową to wsparcie dla osób w potrzebie. Pozwól sobie pomóc. Zgłoś się do organizacji partnerskiej lub ośrodka pomocy społecznej. Otrzymasz paczki żywnościowe, ciepłe posiłki, a także indywidualne wsparcie życzliwych osób. To więcej niż jednorazowa pomoc. Przyjdź po wsparcie lub powiadom osoby w potrzebie. Więcej na pomoc żywnościowa kropka gov kropka p l.
Właśnie usłyszałem najwspanialszy głos tego pokolenia. Jesteś księżniczką. Dla mnie muzyka nie ma koloru ani nie zna granic.
Whitney Houston, I Wanna Dance with Somebody. W niedzielę wielkanocną o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć. Premiera telewizyjna Disneya i Pixara.
Sorry, mokry, żywioły się nie łączą.
Hej!
Mój tata żywcem cię ugotuje.
Smacznego!
Tata, grasz trochę za ostro.
Lubię waszą kuchnię.
Między nami żywiołami. W poniedziałek wielkanocny o dziewiętnastej czterdzieści pięć.
Sponsorem programu jest producent żelu Sachol. Sachol. Na stany zapalne w jamie ustnej.
Na moc wrażeń podczas oglądania programu zaprasza jego sponsor Mlekpol, producent jogurtów i kefiru Łaciate Protein Plus.
W poprzedniej części trzydziestosześcioletni policjant z niewielkiej miejscowości zostaje dotkliwie pobity i
szczęśliwy, rozumiesz?
Ja bardzo kocham Kubę. Chciałbym, żeby Kubie by było tutaj łatwiej.
Głównym problemem to brak tej łazienki.
Nie można odmówić, kiedy słyszy się taką historię.
Uwielbiam, kiedy oni biorą się do roboty.
Nasz nowy dom.
Ale super.
Premierowy odcinek. Dzisiaj o dwudziestej dziesięć w Polsacie.
Natalia prosiła mnie, żebym zajęła się jej córką.
Obowiązują nas procedury i musimy powiadomić sąd rodzinny.
Mam wrażenie, że mnie unikasz.
Norbert, ja po prostu uważam, że my oboje nie jesteśmy gotowi.
Czy to mogłoby się zmienić?
Przyjaciółki. Premierowy odcinek. Dzisiaj o dwudziestej pierwszej piętnaście w Polsacie.
Mamo, tato, chodźcie, opowiem wam bajkę. Nie tak dawno temu była sobie księżniczka Franciszka,
która niedługo mieć będzie braciszka.
Chciała zamieszkać w domu z salą balową.
Z większą kuchnią i lodówką nową.
W salonie miałaby kucyków bez liku.
Poszukam atrakcyjnego kredytu.
W jej większym domu już jednorożec bryka.
A takie marzenia spełni.
Kasa Stefczyka.
Wystarczy już dziesięć procent wkładu własnego. Kredyt hipoteczny R R S O osiem przecinek zero jeden procent. Kasa Stefczyka kropka p l.
Na zewnątrz mnóstwo słońca. Sam raz na rodzinną wycieczkę. Wspaniały, wprost idealny kawałek na podróż.
Więcej przestrzeni na więcej.
Volkswagen.
Marzę o takiej podróży.
A podróż marzy, byś się wyprawił do kolektury.
Uszczypnij mnie.
Mnie też.
Szczęście trafia się w lotto. W kumulacji do wygrania osiem milionów złotych.
Wszystko, czego dziś chcę.
Pamięta o tym Intermarché.
Pepsi półtora litra. cztery dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch.
Zapiera, zapiera.
Intermarché. Wszystko, czego chcę na Wielkanoc.
Oleje Quartz od Total Energies. siedemdziesiąt lat innowacji w środkach smarnych do wszystkich typów silników.
I need your arms around me. I need to feel your touch.
I need your arms around me. I need to feel your touch, and I really wanna talk.
Nawet dwadzieścia sześć godzin seriali?
Tak, z nowym iPhone'em szesnaście S baterią na super długo. Teraz w Media Expert w ratach zero procent. Media Expert. Włączamy niskie ceny.
Gdy potrzeba siana, zadzwoń do Bociana. Święta tuż tuż, nie czekaj, aż opadnie kurz. Zadzwoń sześćset sto sto. Siano na święta to jest to. Bocian Finanse to marka należąca do Everest Finance S A, który jest pośrednikiem kredytowym.
Nowa koronka Intimissimi. Ultra komfort, ultra miękkość, ultra doskonałość. Biustonosze do miseczki F.
Poznaj pastę do zębów inną niż wszystkie. Nowy system Colgate Total jest piętnaście razy bardziej skuteczny w profilaktyce problemów jamy ustnej. sto procent badanych zauważyło efekty już po trzech tygodniach stosowania. Przeciwdziałaj problemom, zanim się pojawią. Nowość. System Colgate Total.
Liga Hiszpańska wkracza w decydującą fazę. W trzydziestej drugiej kolejce Barcelona zmierzy się z Celtą Vigo. Już w tę sobotę o szesnastej piętnaście. Tylko w Eleven Sports jeden. Pozycja dwieście dwadzieścia w Polsat Box.
Nakruszysz tą kanapką. Nie możesz nad talerzykiem?
Król Krakus idzie! Do kuchni po talerzyk!
A jak już tam jesteś, to zrób mi kanapkę z tą szynką od szwagra.
Nikt nie oprze się legendarnie smakowitej szynce od szwagra z królewskiej spiżarni.
Ale ostatni, bo się jutro w zbroję nie zmieścisz.
Krakus, król szynki.
Majonez dekoracyjny Winiary. Niezmienny, a może zmienić wszystko. Kanapkę w pyszne dzieło sztuki. Kilka zwykłych składników może zmienić w kulinarny sukces. A świąteczne danie ozdobi i podkreśli smakiem. Oryginalna receptura, wysokiej jakości składniki i ten sam wyjątkowy smak. Majonez dekoracyjny Winiary niezmiennie inspiruje smakiem.
Milo!
Jeden smaczny AdTab. Jeden miesiąc ochrony. Żegnajcie kleszcze i pchły. AdTab. Tabletka na kleszcze i pchły dla psów. Dostępna również dla kotów. AdTab. Łatwo pokochać, łatwo ochronić.
AdTab.
Chroń swojego psa przed pchłami i kleszczami przez pełen miesiąc ze smaczną tabletką do rozgryzania i żucia Front Pro, którą twój pies pokocha. Front Pro, ponieważ nic nie powinno stać między wami. Szukaj w sklepach zoologicznych i internetowych oraz w gabinetach weterynaryjnych.
Wszystko, czego szukasz w kawie, znajdziesz z Philips Latte Go. Świeże ziarna i aksamitna mleczna pianka, której nie sposób się oprzeć. A do tego najszybszy w czyszczeniu system mleczny. Philips Latte Go. Zawsze jest dobry moment na dobrą kawę.
It's like strawberries on a summer evening. You're the end of June. I want your belly and that summer feeling.
Elektryczna Kia E V trzy. Teraz dostępna z korzyścią do osiemnastu tysięcy dwustu sześćdziesięciu trzech złotych i w kredycie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt R R S O zero procent. Skorzystaj z dopłaty Nasze Auto.
Kia. Movement that inspires.
Wszechczasów. Titanic. Jutro o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć. W tym programie różne rzeczy się zdarzają.
Panie Kamilu, rozpaliłem waszą wyobraźnię?
Powitajcie nowego prowadzącego awanturę o kasę.
Losuję kolejną kategorię.
A czym zasłużył sobie na takie wyrazy uznania? Nowe odcinki Awantury o kasę w sobotę i niedzielę o siedemnastej trzydzieści. Wielkanocne jaja z kabaretami.
Ciągle mieszkasz z rodzicami. Wszyscy moi koledzy mieszkają z rodzicami. Ale oni mają po czternaście lat.
Witamy w biurze paszportowym. Twarz nieprawidłowa.
Ale ja innej nie mam.
Kabaret na żywo. Wielkanocne Last Christmas. W sobotę o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć. W poniedziałek wielkanocny. Dzień Disneya w Polsacie.
W poprzedniej części policjant z niewielkiej miejscowości zostaje pobity i zastraszony. Śledczy odkrywają, że mężczyzna badał sprawy pożarów w okolicy. Decydują się na analizę próbek gleby z pogorzelisk. Wyniki wskazują, że nielegalnie